Koń jaki jest, każdy widzi. To znana i bez wątpienia bardzo zwięzła definicja tego zwierzęcia. Autorem jest Benedykt Chmielowski, twórca pierwszej polskiej encyklopedii powszechnej. A skoro do wyrobienia sobie poglądu na temat koni ich ogląd jest konieczny, to zapraszamy do Poręby w gminie Leśnica. Tam doskonale konie widać. To jedyny taki przegląd w kraju. Zjeżdżają tu najpiękniejsze Ślązaki, czyli konie rasy śląskiej. Już w sobotę, 28 czerwca, te piękne i pracowite zwierzęta zostaną pokazane po raz 18. Z roku na rok rośnie ranga imprezy. Wiele emocji wzbudzają prezentacje zwierząt, konne pokazy i rozmaite konkursy, na przykład powożenia. Kto żyw? Galopem więc do Poręby.